No bo każdemu by się mogło wydawać, jeżeli gość robi darmowe szkolenie, to na pewno będzie nam wchodził w dupę przez kilka godzin, bo będzie chciał, żebyśmy byli jego klientami. Pewnie będzie chciał na nas zarobić. A tu nagle bam, strzał z lewej, z prawej. Koleś bluźni, koleś mówi, ale chujowy komentarz, koleś mówi, nie podoba ci się, to nie oglądaj, kurwa. Po co tak robi? Ponieważ wie doskonale, że nie obsłuży tych klientów na końcu. Moim zadaniem nie jest wam wszystkim dogodzić. To nie jest mój job. Mój job to jest się dobrze tu bawić. Ja się chcę zajebiście bawić w swoim własnym teatrze. Ja się bawię dla swojego teamu, dla mojej rodziny. A jeżeli przy okazji ty się uczysz, to płacisz za zabawę. Proste. Jesteśmy tak zmanierowani, jadąc do ciebie samochodem, wyświetliło mi się, no bo akurat wielki ekran w Tesli, a więc się wyświetlają pewne komunikaty i widzę, że znajomy skomentował, a nowa gra wyszła, nie opłaca się kupić, bo to tylko siedem godzin inter- interaktywnego filmu. Napisałem, no to zajebiście. A w ogóle skąd to stękanie? To ta gra nagle kosztuje tysiąc złotych? No gry na Sony kosztują około dwustu. Idziesz do kina i wydajesz jakieś pięć dych i masz godzinę, dwie może zabawy. Tu masz siedem interakcji. Ja to zrozumiałem przy grze Mass Effect, kiedy skończyłem tą grę i zobaczyłem listę napisów końcowych. Zobaczysz, setki ludzi pracują latami, setki ludzi. Nie śpią, nie jedzą, mają wizję, mają pomysły, robią grę. A na końcu ktoś powie, tylko siedem godzin zabawy? Za dwieście złotych? Czy to powinno dwie dychy kosztować? To zrób to. Zrób. Zobacz, ja wiedziałem, że powinna być wiedza inaczej przekazywana, a więc poświęciłem na to swoje życie i ostatnie siedem lat i zbudowałem to, co dzisiaj oglądasz. Wiedziałem, że chcę przekazywać za darmo wiedzę, ponieważ jest tak dużo podstaw, które trzeba przekazać, a ludzie za podstawę nie zapłacą, a więc trzeba im dać za darmo, żeby potem mogli się uczyć dalej. Ale to nie oznacza, że będziesz wysłuchiwać wszystkich negatywnych opinii. No, musimy odsiewać. I kiedy mówimy teraz o kontekście, to w twojej głowie się pojawia zrozumienie. No, Michał od razu zaczyna z wysokiego C. Od razu mówi do klientów, nie podoba ci się, to nie trać czasu na mnie. To jest za darmo, cię nikt nie zmusza. Jest sobota, kurwa. Jest godzina za chwilę osiemnasta. Nalej sobie drinka, zabaw się, idź na dyskotekę, poleż, oglądaj film, ty mas- masuj się, swojej partnerce poświęć czas. Nie trać czasu na Wawrzyniaka, jeśli ci się nie podoba. Ja nie szukam klientów, ja szukam wyznawców. Mają mnie kochać. Jak mnie nie kochasz, to w ogóle po co ze mną współpracujesz?